Cześć, tu Ptasiu, witam was bardzo serdecznie w serii Single Block. Jest ze mną dzisiaj Jableczny.
Siema.
No dobra, przejdziemy na perspektywę tą normalną łapkową. No i zacznijmy może od rozbudowania naszej wyspy. Wie...
Okej, to ja się trochę zsunę, mam nadzieję, że nie spadnę.
Yy, tak, dobra.
<laughs> Jest! To już <clears throat> mamy dwa bloczki, można się bawić.
Dobra. Zrobię tu takie kółeczko. Dobra. Dam ci teraz trochę dirta.
Okej, no to...
I poszerz wyspę, żeby było yy, na, na drzewko. Generator. A ja stworzę w międzyczasie generator.
Wrzuć do skrzyni, wrzuć do skrzyni, będzie bezpieczniej.
Wrzuciłem, wrzuciłem. Tam jest dziewiętnaście.
A, nie sugar case, tylko dirt.
No właśnie.
Ach.
Źle postawiłem.
Ale będzie biocha, jak ja z tym spadnę.
<laughs> Ja jeszcze sobie poprawię coś. Dobra, to mi jest niepotrzebne na razie.
<laughs> Dobra.
Teraz tak.
Ła.
Ja... No i co? Jak tam? No dobra, powiększaj wyspę, powiększaj. A ja tu robię cudowny generator.
Nie no, na początek nie musi być cudowny, byleby działał.
No na pewno będzie działał.
Dobra, myślę, że na razie wystarczy. siedem dirtu sobie zostawmy na czarnym.
Ej, ile masz dirtu jeszcze?
siedem. W skrzyni.
Mhm.
Masz sadzony.
No, powinno styknąć. Sadzonka powinna być.
Aha, tu jest. No to e, sadzę, że tak powiem.
No to sadzi.
E, czekamy, aż sama urośnie, czy...
Yy, nie, czym, tym, tym, tym trzeba ją wzrosnąć, bo...
Kością?
Tak, tak.
Tylko czekaj, e... Aha, tylko czekamy na ten, czy może spadnie jakaś sadzonka, będę łapał.
No.
Najwyżej będzie koniec serii szybki.
<laughs> I mamy generator. Jest, jest achievement, jest achievement, wypadło ci. Mam, wzrosnę, wzrosnę.
Wiem. Tudu! O.
To nie jest mamut? Nie jest mamut. Dobra, ścinaj.
Nie. Okej.
Dobra, zostawię tego diaksowego kilofa.
A ja sobie jeszcze trochę przyciszę dźwięki w Minecrafcie. Okej.
No, spoko, dobra. Ż...
Aha. Jej, get achievement.
Tak, get achievement.
Tak to jest, jak sto lat się nie grało w Minecrafta.
<laughs> Tylko ktoś cię wyciągnie.
No.
O, mam sadzonkę! Ha! Sadzonkę mam, ha!
Jesteś zwycięzcą.
Tak. Dobra, zrób, jak tak dasz radę, workbencha. I pierwszy kilof. Mam drugą. Mam jabłuszko.
Dobra, to jeszcze nie... O, fajnie.
Robisz work, work, workbencha? Tak.
Tak.
<clears throat>
Robić kilof?
Rób, rób. A, tylko...
Dobra, kilof zrobiłem. Prawie. O, sadzonka spadła, widziałem.
<laughs> Te emocje.
Kurde. Ale mamy już dwie, nie?
<laughs> Gonio!
E, trzeba zrobić ten przejście tam do, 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 do tego, wiesz czego. Do zadaniami.
No. A jak coś, to najwyżej przelecimy tam jakoś.
W następnym odcinku. No albo jakoś tak, no. No, wyspa, wyspa. Trzeba ją jeszcze trochę powiększyć, bo jest troszkę mała.
No to zaraz, ale to już koblem.
No. Masz tutaj. Zrób y, kamienny kilof.
Okej.
I jak zrobisz, to idź pokopać trochę.
Dzięki!
Hmm, tu jest, gdzie mamy spawna? Tu mamy spawna. Czyli sobie zrobimy tak. Ej, nie wiesz, czy na, na workbenchu się otworzy skrzynka? Znaczy, yy, po, o tak.
Na workbench. Podłóg.
Fuck, nie, nie, nie.
Nie. Czekaj. Zrób tam gdzieś miejsce trochę na tego workbencha.
No zaraz, tylko co jest dojść tam. Przeczytać zadania, nie?
No.
No, jeszcze trochę kobla mi brakuje.
No, zadania takie podstawowe w sumie.
No, takiego na, jak na survivalu. Na jakimś skyblocku czy coś w stylu podobne.
No bo to jest w stylu podobne do...
Tylko nie, nie, po, po, powiększ tam, powiększ tam może. Albo aha, ty sobie barier taką barierkę zrobi. O, sorry.
Taką barierkę, żeby mi kobel nie leciał w drugą stronę.
No.
<laughs>
Ale potem zrobię to, mam nadzieję, że wydajniejsze, bo mam już na to pomysł, więc będzie ok. Powiększasz tam?
Jej. Tak.
Dobra, ja ci pokopię trochę kobla. I ja się wezmę za...
O, jesteś.
za powiększanie tej wyspy.
W sumie, jakby już ten, to już by doskoczył, ale... <laughs>
Dobra, mam cztery kobla.
To idealnie. <clears throat>
Jest! Jesteśmy na drugiej stronie.
Okej, no to idziemy zobaczyć na zadanka.
Dobra, zadanie pierwsze, zbuduj generator bruku, drugie zadanie, zbuduj dom, trzecie, powiększ wyspę, trzecie, zrób farmę melonów, trzciny, zboża, kaktusów, dyń, piąte, z, no i tak dalej.
I T D.
Z, zrób dużego brązowego, czerwonego grzyba, zrób łóżko, zbuduj coś z trzydziestu kamiennych cegieł, to ma być budowla, y, oświetl całą wyspę, zrób nieskończone źródełko wody i wracamy do początku. Zrób piecyk, zrób basen do łowienia ryb, zrób pułapkę na moby, zrób wełnę każdego koloru, zrób dziesięć sztuk jedzenia, zrób dziesięć y, półek z książkami, zrób pięć rzeczy, które Yy, które...
Piecykowo.
Co ja napisałem tu? Tu pięć rzeczy, które używają drewna.
<laughs> No właśnie.
Używają drewna, nie są to narzędzia. Yy, zrób portal do Nether.
Czyli zrób, czyli zrób dziesięć półek z książkami.
No coś w tym stylu, no.
<laughs>
Yy, zrób portal, portal do Netheru, zrób yy, bazę w Netherze. Zdobądź dziesięć jasnopyłu, dziesięć piasku dusz i dziesięć netherowej skały. Resztę zadań czytasz ty.
Zrób T N T, dwa ciastka, trochę szkła, e, platformę na poziomie jeden. A jesteśmy na poziomie e, sześćdziesiąt pięć.
I sześćdziesiątym? No.
Zdobądź dziesięć Ender Pereł, to będzie głupie. Zabij gasta. Dwa bałwany. Stwórz. Posadzić e, sadzonkę każdego drzewa. Zrobić mapę i szafę grającą. Zegarek, miksturę leczenia i regeneracji siły i szybkości na poziomie drugim. Jedno narzędzie ulepszyć. I zakończyć wszystkie zadania, a po tym zakończeniu mamy zadanie dodatkowe, czyli pójść do endu i zabić smoka.
Oczywiście te zadanka wszystkie będą w opisie, znaczy w opisie link do mapki i do zadań będzie w opisie. Więc akurat myślę, że tu nie będzie problemu.
Okej.
Dobra, trzeba pokopać trochę kobla i roz-, zwiększyć tą wyspę naprawdę, bo, bo jest bardzo mało.
To ja może posadzę jeszcze jedno drzewko.
No, posadź. Bo drewna nigdy nie za wiele.
I... Czyli w sumie już generator kobla można zbić.
Tak, możesz ich zbić.
<clears throat>
I zaraz zresztą też piecyk będziesz m-, mógł zbić, ale to dopiero zaraz, bo jeszcze trzeba go wykonać. Mam na razie cztery kobla. I coś nie mogę tego kobla łapać. Dobra, jeszcze jeden kobel. Dobra, kop, kop dalej.
No spoko. A popatrzyłeś na zegarek, ile nagrywamy?
No, no, patrzę, patrzyłem.
Okej.
No, no właśnie tak myślę, że odcinki będą trwać dwadzieścia minut, nie? Nie więcej.
No, o ile nie za dużo. dwadzieścia minut.
No, dom, wyspę, gdzie ten...
Zobaczymy. Zresztą myślę, że potem takie odcinki, gdzie będą jakieś większe budowle albo coś w stylu, y, żeby na przykład jak będziemy sobie zbierać kobla czy coś takiego, no to też będziemy, myślę, robić cięcia, no bo jaka przyjemność oglądania, zresztą pierwszy odcinek, ale to normalne, że na pierwszym odcinku się ogląda zbieranie kobla.
Generator cobblestone'a. No, albo, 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 albo jak będzie mi się nudziło, to po prostu odpali się coś na Twitchu i no, i będzie live z tego kopania kobla.
To jest,
Taki godzinny, czy półtora godzinny.
to jest właśnie najgorsze, jak jemu się e, e, zacznie nudzić, bo on wtedy przejdzie całą mapkę.
No. Ale to tylko jak mi się nudzi. Y, to niech nam rośnie. Pasowałoby coś oświetlić. Muszę, zro-, zrobię węgiel, a mamy, nie ma, nie mamy. Ty, ale tabliczkami mogę przepalić.
Nie, no, zrób węgiel.
Tabliczkami mogę przepalić. Tak?
No okej. Jak coś, to ja mam jeszcze...
Ty, nie mogę tabliczkami przepalić.
Ty to przepalę drewnianym kilofem.
Smuteczne. <laughs> Okej.
Ty i się jara. <laughs> Ale nie wiem, mogliby to zrobić, o. A ty masz tu deski. Ile mam sadzonek? Cztery w sumie. Dobra, zrobię pochodnie, trochę poświetla mnie, żeby nam tu się nic na razie nie spełniło.
No no.
Fakt, naprawdę? Dobra, bierzemy to. Cztery pochodnie. Tutaj pochodnie. Tu. I tu, dobra. Dobra, i teraz... Ile masz kobla?
jedenaście.
Aha. To...
<laughs> Aha.
To, to, to... Dobra, ja wziąłem z tego, ja trochę powiększę tą wyspę jednak, bo... Bo martwię się o to, żeby, żeby się to nic nie działo. I zaraz trzeba będzie zrobić większy generator, żeby to szybko, wszystko szybciej, sprawniej szło. Więc, więc trochę rozbuduję w tamtą stronę i za, za, zajmiemy się generatorem. No ja już nie mam kilofa. Masz, masz czy te? Kobla?
Mam.
O, szesnaście, o to git.
No to... To co, wracamy za chwilę?
Dobra. No dobra, ja tutaj zrobimy jakieś krótkie cięcie, myślę, żeby tak nakopać ze tak półtorej stoga tego kobla. A więc do zobaczenia za chwilę. Dobra, witamy was po krótkiej przerwie.
Okej.
Nakopaliśmy trochę kobla, trochę, trochę powiększyłem wyspę, postawiłem dwie tabliczki. I wytyczyliśmy sobie takie zadanie, że Przemek będzie robił nieskończone źródełko wody. A ja postanowiłem, że stworzę wydajniejszy generator cobblestone'a. No dobra. No to ja się biorę za generator. Tylko sobie troszkę go powiększę. Zrobię go na dwie osoby. Mm, tak, dobra. Tyle myślę, że mi starczy. Tu po środku...
Tylko teraz e, czekaj. E, normalnie się zbija lód, bo ja nie...
E, nie, musi, musi stać na czymś. Musi stać na czymś.
A no to na koblu stoi.
No to tak, to może zbić. Dobra, jest.
Ui. Dobra, to oddaję wodę do generatora.
Możesz iść z badanie.
No, to zadanie ma taki cel, że w kolejnym odcinku będziemy starali się zrobić e, platformę na dół i odzyskać ten dirt. No i na pewno też trzeba zadbać o jakieś źródło jedzenia, a że ze źródeł jedzenia to tu widzę tylko to, że możemy bone meale i liczyć na, zia na ziarna.
Czyli farma.
A nie, bo jest melon i pumpkin w skrzyni, no to jeszcze. No właśnie, i będziemy robić też farmy.
No.
Okej, to ja może jeszcze... Powiększamy ten poziom jeszcze?
Yy, powiem ci, że po, potrzebna mi jest woda. I, i, i zaraz ci powiem.
Okej.
Teraz tak, tu trzeba zakryć, albo nie zakryć.
Trzymaj.
Poczekaj, czekaj. Bo ja sobie muszę rozkopać, gdzie jest woda. Dobra. I teraz muszę zrobić, że tak powiem...
Pamiętaj, że mamy tylko jedno źródełko lawy.
Yy, tak, wiem, dlatego robię dla jedno źródełko lawy.
Okej.
Tylko muszę teraz wypłynąć. Mam nadzieję, że nie jest to biom zimowy, że mi woda nie będzie zamarzała. Ale chyba nie, z tego co widziałem, to raczej to jest tylko biom deszczowy.
Nie, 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 bo już by zamarzała przy generatorze.
Dobra, tu muszę zrobić coś takiego i tutaj muszę coś podobnego zrobić. I to będzie generator na dwie osoby. Potem się jakoś go ładnie zaklei, czy ozdobi, czy kij wie, co to się zrobi. Dobra. Wyjdziemy.
Zabuduję.
No. Dobra, wiaderko z wodą. Odstawiam do skrzynki. Tak. Masz trochę kobla jeszcze?
E, tak. Proszę.
Bo mi będzie trochę potrzebne jeszcze. Tutaj, tak? Gdzie dać tego kobla? A, mam przy sobie, dobra. Teraz to muszę skopać. Teraz, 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 teraz. Aha, nie skończyłem tego. Mhm. Tak, tak. No i teraz, yy, wiesz co trzeba zrobić? Wlać do, do tutaj, tam gdzie są dziury. Zaraz ci pokażę. Weź, nabierz do wiaderka wodę. W skrzyni jest.
Widzę. Tutaj?
No, yy, tutaj wlej i roz... Yy, tutaj, tu. I roz, rozwal ten kamień, nie? Tam dobrze wlałeś, dobrze, dobrze.
To, to...
I rozwal ten kamień. I rozwaliłeś?
Jaka zaawan... Tak, jaka zaawansowana ta...
No i mamy generator z cobblestone'a, powinien działać z dwóch stron. I możemy spróbować kopać. Z dwóch stron. Działa?
Działa.
Z mojej strony działa, pokażę od Jablecznego. Też działa, wszystko śmiga. Widzicie, cudownie. Dobra, ja tą wodę zabiorę.
No, to taki...
Wleję do...
No, to właśnie taki ciekawy pomysł zobaczyliście w pierwszym odcinku. To co, przenosimy się do zadań jeszcze i zobaczymy tam.
Tak, do zadań zobaczymy, czy coś mamy wykonane, czy nie. Piecyk, generator bruku zbiliśmy. Możemy, nie wiem, powiększ wyspę. Zbijamy to? Czy jeszcze czekamy, aż powiększymy?
I tak ją będziemy jeszcze powiększać, także to spokojnie. E, hmm, hmm.
Nieskończone źródełko wody. Gdzieś tu widziałem. Czytałem nawet chyba. Jest. Mam nieskończone źródełko wody w sezonie dziewiąte. I jest zbite. No więc mamy trzy zadania wy-, chyba wykonane, chyba to tyle.
Okej.
Aha, i tu, i tu chyba tutaj Przemek, nie wiem, czy czytałeś, czy nie, to zadanie trzydzieste dziewiąte.
Także...
Znaczy szóste.
Szóste. Tak, jak zawsze rozpier... Rozwalimy wyspę.
Rozwalimy wyspę. <laughs> Dobra. Yy, a więc kończymy chyba ten odcinek, bo już chyba dwadzieścia minut nagrania jest około. Więc yy, ja się z wami żegnam.
No.
Jeżeli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. Przemku, pożegnaj się.
Na razie.
No, trzymajcie się, pa pa.
Okej, to jaki jest <clears throat> plan?
Jaki jest plan? No tak, poza tym witamy po przerwie krótkiej, po cięciu. P- Plan jest e, taki.
Że robimy magiczne źródełko, troszkę powiększamy.
<laughs> Źrełko wody. Aha, wziąłem ci g- tak. <laughs> Masz. Wziąłem dwa staki, sorry.
Spoko, ja się nie gniewam. Rób, rób.
Y, Ten.
<laughs>
y, w- Zrób gdzieś źródełko nieskończone, myślę. Nie wiem gdzie, ale wiesz chyba jak zrobić, więc...
Ale to już nagrywamy?
Tak, nagrywamy już od jakichś trzydziestu sekund.
To zrób rzecz jeszcze raz. <laughs> Powiedz, że nagrywamy. trzy, dwa, jeden.